Czy też mieliście kiedyś taką myśl, po co komu to całe bezstresowe wychowanie? Przecież kiedyś nikt się tym nie przejmował i nie chodził na warsztaty z empatycznej komunikacji z dzieckiem. I jakoś wszyscy wyrośliśmy na ludzi. No, mniej więcej. Z jednej strony mamy ludzi, którzy mówią, za moich czasów wystarczyło, że ojciec spojrzał i już wiedziałem, co zrobiłem źle. A z drugiej strony mamy ludzi, którzy uważają podniesienie głosu za traumę do końca życia. A gdzieś pomiędzy tym wszystkim jest właśnie całe to bezstresowe wychowanie. Ale skąd to się w ogóle wzięło? Pomysł na bezstresowe wychowanie nie pojawił się znikąd. To był bunt wobec wcześniejszego podejścia, gdzie dziecko miało być raczej posłuszne niż szczęśliwe. Wychowanie opierało się na dyscyplinie, kontroli i często strachu. A potem przyszła fala nowych pomysłów. Psychologia rozwojowa zaczęła mówić, hej, może warto słuchać dzieci, może kara to nie jedyny sposób na wychowanie człowieka. Założenia były ambitne. Wspieranie autonomii dziecka, unikanie przemocy fizycznej i psychicznej, budowanie relacji opartej na szacunku, nie hierarchii. Brzmi nieźle, prawda? No, tylko jest jeden mały problem, bo de facto bezstresowe wychowanie nie istnieje. Serio, to nie jest nawet oficjalna metoda wychowawcza. To jest etykieta, którą rzuca się zazwyczaj drugiej osobie z wyrzutem. Ale co to właściwie znaczy? Czy chodzi o brak kar? Czy chodzi o brak granic? Czy może chodzi o to, że dzieciom wszystko wolno? Na wszystkie te i inne pytania znajdziemy odpowiedź w ośrodku Etual. Chodźcie. W rozwikłaniu tych zagadek pomoże nam Zuzanna Kubica, magister i psycholog z ośrodka Etual.
Często słyszymy pojęcie, taki slogan bezstresowe wychowanie, w przestrzeni publicznej najczęściej, natomiast bezstresowe wychowanie jako takie nie istnieje. Nie ma na to żadnych badań i dowodów naukowych, żeby takie wychowanie istniało. I też w praktyce psychologicznej my tego nie stosujemy. I tutaj pojawia się pytanie, dlaczego? Dlaczego bezstresowe wychowanie nie istnieje? Dlatego, że stres jest nieodłącznym elementem naszego życia, jest czymś nam bardzo potrzebnym i bardzo ważnym. Nie jesteśmy w stanie żyć bez stresu, tak samo nie jesteśmy w stanie wychować dziecka bez stresu, bez wymagań, bez napięć i bez trudnych emocji. I tu warto też się zatrzymać i zastanowić się, czy w ogóle stres jest czymś złym. Jak się okazuje, stres u gruntu swojego nie jest absolutnie niczym złym, jest czymś dobrym, pełni funkcję informacyjną, jest adaptacyjny i stres nam o czymś mówi. Więc problem nie jest sam sobie w stresie jako takim, tylko problem tkwi w tym, że być może stresu jest za dużo. Być może my nie jesteśmy w stanie sobie z tym stresem radzić. Być może my nie mamy narzędzi do tego, żeby sobie z tym stresem poradzić. Więc dlatego też chodzi o to, żeby Żebyśmy nie starali się pozbyć stresu z życia dziecka, bo tego absolutnie nie zrobimy, też tego nie chcemy zrobić. My chcemy dać mu narzędzie jako rodzice, jako dojrzali opiekunowie, chcemy dać mu narzędzie do tego, by sobie z tym stresem poradził, by się z nim oswoił, by go nazwał. I to pojęcie bezstresowe wychowanie pojawiło się na gruncie krytyki rodzicielstwa bliskości. Na początku chciałabym zdementować krzywdzące w mojej opinii stereotypy, dlatego że rodzicielstwo bliskości to nie jest zgoda na wszystko, to nie jest brak granic, to nie jest rozpieszczanie dziecka. To postawa, w której mówię dziecku: widzę cię, zauważam cię, słyszę cię, akceptuję cię, ale jednocześnie potrafię powiedzieć jako opiekun stop, nie, to jest dla ciebie w porządku, to jest nie w porządku, tu możemy, tam nie możemy. I jednocześnie, jeżeli chodzi o rodzicielstwo bliskości, zwracamy uwagę nie tylko na dziecko, ale również na opiekuna. Zwracamy uwagę na to, że opiekun też jest ważny, też, że on ma potrzeby i też, że ma zasoby, które nie są niewyczerpywalne. I ten przykład z dzbankiem, że jeżeli mamy w dzbanku pełno wody, no to jesteśmy w stanie z niego nalać. Jeżeli w tym dzbanku nie mamy swoich zasobów, nie ma tam nic, no to z pustego nie nalejemy. Czy powinniśmy zadbać o siebie, by móc zadbać o drugiego członka rodziny, czy to partnera, czy dziecko? Granice nie są murem, granice nie są czymś stałym, czego nie można absolutnie przesunąć. Jeśli mówimy o granicach, musimy myśleć o tym, że jest to coś elastycznego. Kiedyś usłyszałam taką fajną metaforę w podcaście, że granice w wychowaniu są jak gumka wszyta w prześcieradło. Wyobraźmy sobie małe dziecko, które leży na łóżku i skacze, turla się, wierci właśnie w tym prześcieradle na gumkę i to prześcieradło delikatnie je otula, nie pozwala mu wypaść z łóżka. Dziecko dzięki temu może swobodnie eksplorować, swobodnie się bawić, jednocześnie nie spadnie z łóżka i nie zrobi sobie krzywdy. Tak samo działają granice w życiu dziecka. Dają one im przestrzeń do eksploracji, do próbowania, do eksplorowania, jednocześnie stawiając pewne ramy i granice. Dziecko dzięki temu może bezpiecznie eksplorować świat i życie. Dzięki temu czuje się bezpiecznie i spokojnie. Wychowanie nie polega na tym, by dzieci rządziły domem, ale też, i to równie ważne, nie chodzi o to, żeby domem rządził strach, surowość i bezwzględna dyscyplina. Psychologia od lat bada style wychowawcze i badania pokazują, że możemy wyróżnić trzy style. Styl autorytatywny, autorytarny i permisywny. Styl autorytatywny, czyli ten, o którym już wspominałam, jest pełen miłości, empatii, ale też konsekwentnych granic. Jak badania pokazują, on najlepiej wspiera rozwój dziecka. Styl autorytarny, czy inaczej tak zwany zimny chów, jest to chłodny, surowy i oparty na kontroli. Zwiększa on ryzyko problemów emocjonalnych, niskiej samooceny czy nawet lęków. Styl permisywny możemy przyrównać do pobłażliwego stylu wychowania, który nie ma jasnych zasad. On nie pomaga dzieciom rozwijać umiejętności samoregulacji i brania odpowiedzialności za swoje działania. Dlatego tak ważne jest, by granice były obecne, ale nie jako narzędzie kontroli, tylko jako przewidywalna, wspierająca struktura, w której dziecko czuje się bezpieczne. Granice powinny być jasne, pełne szacunku, I dopasowane oczywiście do możliwości dziecka, emocjonalnych, rozwojowych i poznawczych. Bo i to warto bardzo mocno podkreślić, dziecko nie ma jeszcze dojrzałego układu nerwowego. Płat czołowy mózgu dojrzewa dopiero około 25 roku życia. Odpowiada on za planowanie, przewidywanie konsekwencji, kontrolowanie impulsów czy analizę sytuacji. To znaczy, że dziecko, a nawet nastolatek nie zachowuje się irracjonalnie z premedytacją. Ono naprawdę jeszcze nie potrafi więcej. Nie ma zasobów, które ma dorosły. I tu właśnie pojawia się rola opiekuna. Potrzebujemy dorosłego z dojrzałym układem nerwowym, który pomoże regulować emocje, a nie karze za to, że dziecko nie potrafi tego samego. Jak się okazuje, Polska znajduje się w światowej czołówce, jeśli chodzi o wypalenie rodzicielskie. To nie jest już temat poboczny, to alarm społeczny. Według międzynarodowego badania Burnout Around the Globe, obejmującego 42 kraje, możemy zauważyć, że od 7 do 8% polskich rodziców doświadcza silnego wypalenia. To wynik porównywalny jedynie ze Stanami Zjednoczonymi. A dla kontrastu w krajach takich jak Peru czy Tajlandia ten odsetek wynosi poniżej 1%. To nie ekonomia za tym stoi. To samotność rodziców, presja indywidualizmu, brak systemowego wsparcia i kulturowe oczekiwanie, że rodzic ma być idealny. I tutaj budzi się taka wątpliwość, że może problem nie leży w tym, że dzieci mają za dużo. Może problem w tym, że dorośli mają zbyt mało, zbyt mało wsparcia, odpoczynku i wspólnoty.